Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj pojeździmy sobie, tylko niestety sami. No ale coś tam porobimy. No i ogółem to co? Ym, mam nadzieję, że coś uda się nagrać, bo dosłownie za dwie godziny, a nie wiem, czy się w dwóch godzinach zmieszczę, to za dwie godziny ma być na minusie już. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ale na razie no widzimy się już pod barem. Dobra, dojeżdżamy pod bar. No, jakaś szybka rozgrzewka. No i nie wiem, na działkę chyba będziemy od razu lecieć. Zobaczymy. Na razie fake zwykły. <clears throat> O, fajnie, fajnie. Też fajnie sucho jest, to jak będzie na działce sucho, fajnie, to kickery se poskaczę, nawet jak sam będę. Uff, także teraz robiłem fejka z tym szurnięciem. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo się trochę go ostatnio poduczyłem. Oj, oj, oj. Spoko, wyszedł, tylko muszę szybciej jechać. O, fajnie, fajnie. No ale jeszcze raz próbujemy. No i zaraz ten drugi fake. Ło. No spoko wyszedł. I teraz ten drugi fake. O, tak na dziewięćdziesiąt kier muszę skręcić, żeby fajnie wyszedł. No to robimy. Ło. No fajnie siadł. No i teraz chyba od razu fake bara. Tylko sobie podwinę rękawy w bluzie. No i no i fake bara, tak. Dobra, to robimy już szybko. Oj, oj. Krzywo strasznie. No ale trzeba się rozruszać, tak. Ty, co jest? Za wolno jadę. To szy- szybko robimy, tak? No i dobra, jeszcze raz robimy. I chyba jedziemy już. A nie, jeszcze bar spinki jakieś.
Nie no. Nie wiem, ja za wcześnie chcę. Za wcześnie po prostu chcę to, to bara kręcić. Muszę poczekać. Oj, tutaj. O, trochę krzywo, no ale jest. No i nie wiem, jeszcze raz to fejka z szurnięciem i robimy sobie dwa bary. O, no i spoko. I dwa bary. No, fajnie. No i jeszcze raz szybko tutaj. Od razu. Fajnie. Teraz bar spinki. Uff. No, fajnie. No i chyba bara do bara od razu próbujemy. I też jeszcze w ogóle jutro ma śnieg podobno padać. I już tak ten odcinek to chyba będą takie ostatnie takie jaski w tym roku już, bo już później ma być zimno strasznie i no śnieg padać. No nie wiem, zobaczymy jak to wyjdzie. Na razie robimy bara do bara. Prawie, prawie. No i dobra, robimy tutaj sobie jeden osiem. No i będziemy jechać pod starą gminę. Oj. Mogłem szybciej jechać. Ale dobra. Jedziemy chyba już pod y, starą gminę albo pod nową. I na działkę będziemy się zaraz zbierać. Dobra, jesteśmy pod nową gminą. No i sobie zrobimy tutaj jeden osiem. I, no i nie wiem, zobaczymy. Może pojedziemy pod starą gminę. Zobaczymy. Na razie jedziemy i sobie robimy. Tutaj jeden osiem. O. No, spoczko. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się jakbym... Jak, jakbym miał miękkiego pajka. No ale... Może mi się tak zdaje. Oj nie, źle, źle, czekajcie. O. No i nie wiem, no. Podjedziemy sobie na chwilę pod tą starą gminę. I coś na chwilę posiedzimy i będziemy no jechać na hopki.
Oj. Nie no. Szczerze, ja zajadę sobie do domu. Zobaczę, ile mam P S I w pajku, bo zdaje mi się, że mam mało. No ale też y, ogółem pod Starą Gminę nie jechaliśmy, bo tam jakiś gościu naprawia auto, bo coś tam mu się stało. Ech, no i co, no, że no nie chciałem mu przeszkadzać i tak dalej, wiecie, o co mi chodzi. Więc co, no, nie wiem, chyba bara, bara, albo dobra, idziemy na działkę i najwyżej na działce se popróbuję jakieś bary zwane hopa czy coś tam na piachu. Dobra, dojeżdżamy na działkę i ogółem no to jest troszeczkę mokro, no ale da się latać. No i co no, dobrze mówiłem, że yy, no, w sensie dopompowałem trochę powietrza do pajka, bo miałem dwieście siedemnaście P S I, ja sobie pompowałem dwieście dwadzieścia chyba. No troszeczkę dopompowałem, albo dwieście dwadzieścia sześć, coś takiego. Troszeczkę dopompowałem. Różnicy prawie w ogóle nie czuć. No coś tam czuć, ale ledwo. No i co no, odkrywam treningówkę i poskaczyłem treningówkę i zobaczymy, jak się będzie latało. I może byśmy kickerki polatali. No i co, no i tyle. No. Widzimy się, jak już odkryję tę treningówkę, jak będę leciał testowo. Dobra, odkryłem treningóweczkę. Tak się prezentuje. No i co, no chyba lecimy od razu, rozgrzewkowo. Nie wiem, się, jak, jak będę się dobrze czuć w locie ogółem, to y, kickerki sobie poskaczemy. Miałem taki plan dzisiaj, że poskakać kickerki, tylko że myślałem, że ktoś będzie. Myślałem, że Rzeszot będzie, ale nie odbierał. Także no, lecimy testowo, zobaczymy, jak nosi. Ło. Fajnie, fajnie nosi. I też, nie no, czuć tę różnicę w pajku. Dopompowałem trochę te O P S I, ale czuć tę różnicę, bo yy, wcześniej, nawet w sumie film temu już czułem, że coś jest nie tak, ale szczerze nie chciałem się zaglądać. No i yy, inaczej mi się pompowało tutaj te miejsce. No ale co no, lecimy jeszcze raz, tak żeby się wczuć i zaraz triczkę będziemy robić. Oj. Oj, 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 dobra no. Teraz tu miałem troszeczkę. No ale to tam. Lecimy i robimy sobie te szurnięcie.
Oj, no jakoś, jakoś tam zrobiłem. No ale nie wiem, no poprawiam to na pewno, bo trochę krzywo było. No i nie wiem, no. Poprawia, poprawiamy, no. Oj, oj, oj. No, może być, niech już będzie. No i teraz lecimy i robimy dosłownie tapa. No, fajnie było. No i teraz lecimy. No i ja robię graba. Przynajmniej próbuję zrobić. Oj, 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 prawie zrobiłem, tylko mogłem ścisnąć tą rękę już. Nie wiem, czemu w sumie nie, nie ścisnąłem. No ale lecimy, no jeszcze raz spróbuję. Nie wiem, nie mogę jakoś ścisnąć. Nie wiem czemu. Teraz lecę i po prostu spróbuję tu no ścisnąć, no. Graba zrobić. Ło. Teraz fajnie zrobiłem, ale jak ja się zgięłem. Jakoś tak byłem zgięty, tak i nie no, teraz ten grab to taki styl siadł. No i co, no i lecimy i robimy sobie beczkę. Oj, oj, oj. Nie, to to była tragedia. Ja, mnie w ogóle zniosło trochę. Nie wiem czemu, ale jeszcze raz robimy. No, teraz już fajnie było. No i co, ja odkryję kickerki i jak odkryję, to robimy sobie tobogana. Dobra, no i ogółem odkryłem sobie pierwszego kickerka, bo nie wiem, czy się, czy się opłaca drugiego odkrywać, bo ja nie wiem, czy pierwszego w ogóle skoczę, bo ostatnio jakiś lęk mam do tych kickerów, nie wiem czemu. No ale co, no polecę, polatam sobie pierwszego i najwyżej, nie wiem, to drugiego odkryję później. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A teraz lecimy. No i to tobogana próbujemy. Zobaczymy, jak siądzie. Tak i tak. Oj, oj, oj. Dziwnie. No ale jeszcze raz robimy. Jeszcze raz robimy i nie wiem, czy teraz nie wejdę na rozpędówkę i sobie zobaczę, czy teraz to kickerka nawet sobie nie skoczę. No ale to zobaczymy, tak.
O! Dobra, fajnie, skoczyłem. Doleciałem, bo na poprzednim, w tydzień temu nie doleciałem go. I szczerze zjeżdżałem i nie chciałem za to próbę go skoczyć, chciałem sobie najechać, bo no mówię, złapałem jakiś lęk do tych kickerów. No ale jak już dałem to korbę, to stwierdziłem, że dam to drugo i poleciałem. Więc jakby jest odblokowany, więc git. No i teraz wracamy do tego tobogana. Ło, fajnie tobogan siadł, taki, taki clean. No i co, teraz próbujemy X-upa. No i po X-upie pójdziemy sobie na kickerki jeszcze. Chwilę sobie polatamy na kickerkach. I pod koniec zrobimy sobie jeden osiem, może jeszcze te ręce popuszczamy. A zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc X-up. Oj, oj, oj. Szczerze? Dawno nie poprawiałem X-upa, ale tutaj chcę poprawić, bo zrobiłem jakoś tak, no przytrzymałem, ale o tak było. O, Kie-, yy, nie był, nie był cały X-up. No, niektórzy by to zaliczyli pod całego, ale ja chcę nawet przekręcić, bym powiedział, że tego X-upa. Także jeszcze raz robimy. O, teraz to, teraz ri-, riski tak do końca aż przy-, aż przytrzymałem. No i co no, teraz jeden osiem, w sensie zaraz, a na razie se polatamy trochę kickerki, w sensie kickerka, chyba że odkryję drugiego, zobaczę zaraz. No i co, polatamy i zaraz będziemy te jeden osiem robić. Oj, oj, oj. Nie wiem, muszę jakoś mocniejszą tu korbę dać, bo nie mogę tego kickera dolecieć, nie wiem czemu. No ale spróbuję dać, no, mocniejszą korbę. W sumie to dwie. O, o jest ślisko po tym kickerze i serio ciężko się wyrobić. No i nie wiem, czy drugiego nie odkryć. Ale dobra, odkryję najwyżej, trochę dłużej posiedzę. Bo ogólnie już jest po czternastej i już czuć, że jest trochę zimniej. No jest po czternastej. I już, no mówię, czuć, że jest trochę zimniej. No i zobaczymy, jak to będzie. No ale i tak już, według mnie, jakbym to już wstawił, to jest spoko film. Też dla mnie jest spoko, bo skoczyłem kickera, będąc sam na działce. Więc też się z tego cieszę. No i co, odkryję tego kickerka i teraz lecimy sobie te dwa kickerki w linii.
Jo, fajnie. Też na to drugą miałem za dużą prędkość, minimalnie. No ale jest zarąbiście. Jakie, zaraz może jakieś triczki na kickerkach, ale nie wiem. Szczerze, ja bym zrobił te jeden osiem i jeszcze pod koniec bym se poskakał. Więc chyba robimy jeden osiem. No i jeszcze na kickerki pójdziemy. Oj, oj. Nie wiem, ja jakoś boję się tak zarzucić z tej siły, bo ja zahaczam o te wybicie, nie wiem czemu. O, zobaczcie, mogę sobie nawet zdjąć ten kawałek cały, bo tu pękło takaż. Nie wiem, no naprawię to szybko. No i jeszcze raz robimy, no nie wiem. Wcześniej jakoś tak fajnie mi to wychodziło, że nie zahaczałem o te wybicie, albo, albo muszę po prostu się bardziej wybić. Hm. Nie wiem, spróbuję się bardziej wybić. No nie wiem, widzicie, cały czas zahaczam o to samo miejsce i nie wiem, no nie umiem inaczej zrobić, żeby tego, żeby nie zahaczyć. Nie wiem, szczerze, ostatni raz próbuję teraz tą rotację. Nie wiem, i spróbuję jakoś szybciej jechać i... No i wybić się jeszcze bardziej. Ło. Ło, zahaczyłem troszeczkę, ale ja już odkryłem, dlaczego tak zahaczyłem, bo ja za wcześnie się wybijałem. I, no i, i dlatego, ale teraz to dałem. I tak troszeczkę zahaczyłem, no ale minimalnie, nie? No i dobra, no. Sklepię to chyba od razu, bo już czuć, że mróz idzie. Już zimno jest, jak mam być szczery. No i co, no. Naprawię to, skoczymy jeszcze kikerki i już będziemy kończyć. Także widzimy... O, widzimy się już, jak będę leciał kikerki. Ogólnie widzę, to tak sobie przykrywam treningówkę i nie wiem, czy już nie kończyć, bo już serio zimno się zrobiło, jak dosłownie w, w chwilę. No i nie wiem, czy już nie kończyć. Polataliśmy sobie trochę tych kikerków. No i nie wiem, no ja i tak już y, dziękuję wam za oglądanie. Bo i tak czy siak zaraz będzie koniec. No ale nie wiem, zobaczymy, bo muszę to rękę umyć w konewce. I zobaczę. Jak nie będzie mi aż tak zimno w ręce, to polecę, bo to nic tak naprawdę. No ale jak będzie zimno, to już zostanę. Także zobaczymy za chwilkę.
Oj. Nie wiem, pierwszego raz dzisiaj tak fajnie doleciałem, a teraz walę takie dosłownie minimalne case'y, nie wiem, style. Ja bym to zaliczył jak już dolecenie. No ale dobra, no. Kończymy. I co, no. Widzimy się w środę. I w środę podobno ma być śnieg. Także jak będzie serio śnieg, to no, będzie content z sanek. No ale dobra, no. Widzimy się. Widzimy się w sobotę.